Siemanko wam wszystkim ludzie. Z tej strony KoSMiToLoG i jest ze mną dziś.
Wuj, wuj, wuj.
Tak, i zapowiadam wam, że dziś jest, będzie totalna rozpierducha, bo dziś przyjdzie do nas kolega z laptopem. Tak, z laptopem.
Tak, jak Wojtek. Ej, zepsuj to drzewo, bo ja zniszczę.
Wojtek, tak, nasz kolega Wojtek. I,
Psuję drzewo, uwaga.
i on... Będziemy sobie po prostu razem zbierać itemki. Mam coraz lepsze, tak. Możecie sobie spojrzeć mojego Ender Chesta pięknego.
Widzicie? Zdejmuję tą diak zbroję i zakładam.
Ogólnie pokażę wam wszystkie fajne rzeczy. Patrzcie. Niezniszczalność trzy na łopacie.
Ej,
Po, po prostu weszłem sobie do pokoju enchantowego, a tam... U, u fajnie.
ej.
Weszłem sobie, kilof mi wszedł, szczęście trzy, wydajność cztery, które e, bardzo mnie cieszy. Yy, enchantowałem sobie ten miecz, ale <laughs> jak widzicie odrzut dwa, grabisz trzy. Więc nie wiem, czy z tego powinien bić. Tak widzicie, ochrona trzy, ochrona trzy, ochrona trzy, ochrona cztery, moja najlepsza zbroja.
Miłek, zobacz, pokaż widzom, jak ja wyglądam.
Zapasowa ochrona, och, odporność na ogień cztery, niezniszczalność trzy, ochrona przed wybuchem cztery, yy, ochrona przed pociskami cztery, ciernie jeden, ochrona trzy, niezniszczalność trzy, ciernie dwa, niezniszczalność trzy, ochrona, niezniszczalność trzy, ochrona trzy, tak. I niezniszczalność trzy, odporność na ogień cztery. I co mam na sobie?
Zobaczcie mnie.
Yy, buty, odporność na ogień trzy, powolne opadanie cztery. Na nogach yy, niezniszczalność trzy, ochrona cztery. Na klacie ochrona cztery, niezniszczalność trzy, ciernie dwa. Woo!
Miłek, zobacz, no, pokaż im eku moje.
I yy, w hełmu niezniszczalność trzy, ochrona trzy.
Pokaż im eku miłość, pokaż im eku moje miłość.
No to jest Oskara najlepsze E Q, które teraz, które teraz założył.
Zdejmuję to, żeby mi się nie zepsuło za kawał. Zdejmiałem, teraz mam takie.
I robię konkurs, który nagram, ale tylko dla Wojtka i dla mojego brata Oskara. Jak widzicie, dużo diaksów, bo jak ma się szczęście, dużo diaksów dropi, jak zapewne wiecie, to zrobię któremuś diaksową zbroję. A co on z nią zrobi? Czy ją przepije, czy opije się nią? Nie wiem. Nie mam pojęcia, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. Jak widzicie, dużo perełek, dużo wszystkiego. Normalnie nie wiem, kto to ogarnął. Powinien ogarnąć. O, nie pokazywałem wam enchantu nauk. Niezniszczalność trzy, moc cztery. Ła!
A ja mam odrzut na łuk.
I patrzcie, mam głowa Filip dwieście czternaście. O, to fajna nawet. I głowę Kamila. Ona fajna. I jeszcze muszę wam pokazać farmę. O! I łopata! Wydajność cztery! To! I zobaczycie, co nią zrobiłem. To...
<coughs> Oskar, chodź pokażemy tam farmę.
Za chwilę.
Oj, ale to zaraz potrzymamy was w napięciu. Pokażę wam skrzynię. O, to jest Wojtka. Możecie, jak za szybko idę, możecie sobie yy, kratkę zatrzymać. Ja teraz nie mam takiej potrzeby, bo kojarzę. I po co mi redstone? Bo robię, będę robił sobie dom z redstone'a i z tego. O, z tego, z tego i z redstone'a. Tu są Wojtka te dwie skrzynki. O, te, które teraz widzicie. No to może teraz, nie wiem, gdzie pójdziemy. Pokażemy wam może tą farmę. Nie będę już was trzymał w napięciu, bo nie potrafię. Nienawidzę, jak ktoś mnie trzyma i przynajmniej ja w napięciu. Oskar, weź zniszcz te płotki i zabij te mobki.
Już idę.
O, mój miecz!
Jak sam masz miecz?
No ale nie chce mi się ich bić.
Bij.
No, głupi zombie. Widzicie, trochę już to porosło. No jak widzicie, wszystko ładnie skopane. Będziemy to jeszcze ogarniać. Ale na razie jest ładnie. Jak to wszystko urośnie, to jeszcze nagram filmik, jak to wszystko pięknie będzie działać. O, o tak, tak, tam będzie szło, tak będzie pod ziemią szło do tego miejsca. Będzie pod ziemią łazić, ale wszystko, wszystko w swoim czasie. Oskar, może pokażemy y, kopalnię, co?
To ty pokaż, ja tu buduję.
Jak się rozszerzyła? No, będzie ogólnie... No, jak już mówiłem, zrobię dla nich event, że mogą zrobić diaksową zbroję. Jak oni tego dokonają? Taki, ja już tyle wykopałem.
Buduję.
Muszą ja coś ładnego zbudować na moim zamku, albo budować, nie wiem.
Ja już buduję coś ładnego.
Będzie trwało to chwilę, naprawdę chwilę, więc...
Ja, ja już buduję coś fajnego. Bo tylko nie mów temu widzowi.
Yy.
Bo on nie wie właśnie.
No, jak widzicie, małe lagi. Bo dzisiaj serwer... Ja nie wiem, czy zdążymy to nagrać, bo dzisiaj serwer cały czas się wyłącza. Ale wiecie, co wam powiem, ziomeczki? Dziękuję wam. Wczorajszy dzień był normalnie...
Super zajebisty.
No super, normalnie było. Nawet jak śledzicie mnie, to widzieliście, co ja tam napisałem. Widzicie, o tam jest jeszcze głęboko, to tam nie będę szedł. O, naszą pułapkę pokażę może widzom. A może nie, pokazać im pułapkę?
Nie!
Dobra, to jeszcze pokażę może dom Oskara.
Nie pokazuj pułapki.
To znaczy jego mini sklepik. Czek. Tylko nie mam pojęcia, gdzie on go ma.
No jak widzicie, to jest duże i ja się bardzo często w tym gubię. O! O, chyba znalazłem jego dom. Chyba, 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 chyba. Jak nie, to po prostu pokażę kiedy indziej. O nie! Zrobiłem kółeczko. Dobra, więc... Hmm, co tu jeszcze pokazać? O! Ogólnie jest na razie spoczko, tak. I teraz, jak enchantować? Gdzie enchantować? Po prostu klikacie tu. Pierwsze piętro na spawnie i jesteście. Macie tam regulamin. Tu macie ten enchant. O, nawet sobie coś zenchantuję na wizji. Buty, tak. Jak zapewne wiecie, buty nie chcą mi się zenchantować, buty mnie nie lubią. I mam pomysł, żeby kupić od wuja buty jego, bo jego są nawet niezłe, ale...
Mogę ci dać żelazne.
Ale ja będę chciał ulepszone. Zobaczymy, czy teraz na wizji, czy wizja mi... No, lag jack mały, jak zwykle przy kraftowaniu itków. No kurczę, no jak widzicie, ludziska, to... O! Ochrona trzy, niezniszczalność trzy, powolne opadanie cztery. I to jest enchant! No dobra, więc teraz mam wykokszoną zbroję na kopanie. Czekaj, nie, myślałem, że kolega mój. Jeszcze postaram się szybko pokazać. A nie, pokazywałem już skarbiec. I te to warpy. I to są wszystkie warpy. Możecie sobie przeczytać. Was, warp. Możecie sobie w sumie zrobić stoprotka. P, nie wiem, czy to już pokazywałem. Chyba tak, ale plotme clean. Jak, jeżeli jesteśmy wolnej na działkę, wpisujemy plotme clean i, i klikamy na nią i jak jest wolna, nam wbije. Plotme auto gdzieś nam wywala działkę w kosmos. Plotme home tepuje nas do utworzonej wcześniej działki. Yy... O, nie pokazałem jednego. Muszę się spieszyć. Oskar, masz przy sobie... Dobra, nieważne, sam zrobię. Nie wiem, czy zdążę, czy będę pokazywał w następnym odcinku. Patrzcie, ludziska. Jak się ścina jeden kawałek drewna od dołu. A, czyli problemy techniczne. Yy, w skrócie. Yy, jak się ścina od dołu, powinno całe się rozwalić, wypada dużo jabłek i sadzonek. Tak więc, może Oskar szybko kończmy, bo nie wiem, czy dam radę to wrzucić. Jak nie będzie. Szybko! Bo się bez ciebie przywitam!
Dobra, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka.
Dwa serduszka. Dwa serduszka.
Bye bye.